Witamy w kolejnym odcinku Informatora Dolnośląskiego. Dzisiaj przedstawimy Państwu relację z otwarcia India Center, pierwszego polsko-indyjskiego centrum biznesowo-handlowego. W kompleksie Orlego Gniazda i Domu Kosmonautów we Wrocławiu odbyło się uroczyste otwarcie Polsko-Indyjskiego Centrum Biznesowo-Handlowego. Częścią przedsięwzięcia jest, uruchomiony również niedawno, portal Invest Process. Celem przedsięwzięcia jest umożliwienie szerokiej i łatwej współpracy indyjskim oraz polskim, a co za tym idzie europejskim przedsiębiorcom. W uroczystym otwarciu wzięła udział ambasador Indii Monika Kapil Mota.
Well, for India, Poland is indeed a gateway into the European Union. It is a very important country for us because it has emerged as the preeminent power in Central Europe, and it is an economy which is doing well despite the recessionary trends in the rest of Europe.
Z pewnością na Polskę nie możemy patrzeć jedynie jako na Polskę, ale jako na kraj członkowski Unii Europejskiej.
And given the basic strengths of Polish economy, there is a huge opportunity for Indians to come and have a trade and investment relationship with this country, because Poland is certainly the country not only for the present but for the future.
To bez wątpienia najsilniejsza gospodarka Europy Środkowo-Wschodniej. Polska jest to kraj, którego atrakcyjność inwestycyjna i handlowa rośnie, którego, mamy nadzieję, stabilność gospodarcza będzie trwała i postrzegamy ten rynek jako okno na całą Europę.
It is a country which will be stable economically, it will be growing economically. It is a very attractive investment destination, and it indeed is an, is an opening, a window or a foothold into the rest of Europe for us, certainly.
Gospodarka indyjska jest obecnie jedną z najsilniejszych i najbardziej dynamicznie rozwijających się gospodarek świata. Korzyści z dobrych kontaktów naszego kraju z Indiami wydają się być zatem oczywiste. Otwarcie India Center władze naszego regionu postrzegają jako ważny fakt.
Bardzo ważny dla regionu naszego i chyba dla kraju naszego, dlatego że Indie są pięknym, wielkim krajem, w którym mieszka ponad miliard mieszkańców, który, który rozwija się gospodarczo bardzo, pomimo wszelkich problemów, jakie mają. Ale każda, każda tego typu inicjatywa gospodarcza niesie za sobą szansę na to, że no po prostu będziemy się rozwijać, będziemy mogli tworzyć wspólne przedsięwzięcia, a co za tym idzie, będą miejsca pracy. Także wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo dobre przy przychylności ogromnej pani ambasador, czyli wiadomo, że kraj tutaj nie bez znaczenia swoje zdanie już powiedział w ten sposób, bo przecież pani ambasador często jest we Wrocławiu, to nie pierwszy pobyt. Tutaj przy aktywności pana Adama Biska, który rzeczywiście, no trzeba powiedzieć, że ojcem chrzestnym jest tego całego przedsięwzięcia, patrzymy, że przygotował już i pomieszczenia, i miejsca, gdzie można ewentualnie pierwsze kontrakty realizować. Natomiast no, działa portal, portal, który będzie Skojarzył partnerów i wydaje mi się, że to jest bardzo dobre dla Dolnego Śląska.
India Center swe miejsce we Wrocławiu znalazło nieprzypadkowo. Z punktu widzenia Hindusów najważniejsze wydają się być trzy elementy: stabilna gospodarka, dobrze wykształcona kadra i doskonałe położenie geograficzne. Indie bowiem zamierzają się otwierać zarówno na Europę, jak i na Rosję. Na indyjskich partnerach wrażenie robi również dynamika i zaangażowanie ze strony polskiej w realizacji przedsięwzięcia.
Znaczy, jeżeli chodzi o wśród Hindusów i biznesmenów indyjskich, Polska jest bardzo znana, tak? Ponieważ oni patrzą cały czas, jeżeli w tej chwili widzimy te całej Europie, jaki mamy kryzys, jakie sytuacje w Polsce, tak? Nie jest tak gorzej na przykład jak jakieś inne kraje. Jeżeli wzrost gospodarki może nie jest taki duży, ale jest, tak? Kadra, która jest tutaj polska, wykwalifikowana, młode ludzi, którzy dobrze mówią po angielsku, położenie kraju, gdzie jest bardzo łatwy dostęp do całej Unii Europejskiej, ponieważ Polska jest członkiem Unii Europejskiej, przepisy wszystkie są takie, problem tak jak w Unii Europejskiej. Towar można sprzedać w Unii i można sprzedać w Rosji też. Takie położenie i tej chwili sytuacja, która jest polskiej gospodarki i w ogóle młode osoby, które też się wykształcają i jest nowe osoby do pracy, to powoduje to, że po prostu indyjskie firmy widzą, że tak, tutaj można stawiać swoją fabrykę, robić produkcję tutaj przykładowo i dalej rozwijać na całą Europę albo nawet do Rosji. Także pod tym względem jak najbardziej. Jeżeli chodzi o pomysł tego portalu i co dzisiaj zostało dokonane, myślę, że to jest następny, kolejny ważny krok, żeby jeszcze przyczynił do tego, że są takie jakieś średnie, większe firmy indyjskie, które też szukają możliwości, że gdzie mogą inwestować. Taki portal pomoże im po prostu z informacją o kraju, co można robić, ułatwić im tu przykładowo rejestrowanie firmy, dać im kontakty tutaj lokalne dla biznesu. Także mnie się wydaje, ten odcinek dzisiejszy to jest bardzo ważny krok, który będzie budował jeszcze lepsze relacje gospodarcze i kulturowe między dwoma krajami. Muszę powiedzieć, że my jesteśmy pod wrażeniem. Ja chylę czoło dla pana Adama, szczególnie ponieważ robiliśmy razem ten pomysł. Pomysł się urodził jakoś półtora roku temu mniej więcej. Rok temu zaczęliśmy poważnie rozmawiać ten temat. Ja myślałem, że to będzie trwało dwa lata co najmniej. I on tego dokonał w ciągu roku. Także widać, że człowiek jest zaangażowany, chce, żeby był sukces tego i jak najbardziej, by, jeśli takie osoby są potrzebne dla jednej i drugiej krainy, żeby biznes się rozwijał.
Ze strony polskiej twórcą przedsięwzięcia jest wrocławski biznesmen Adam Bisek, znany między innymi z wprowadzenia na polski i europejski rynek nowoczesnych amerykańskich rozwiązań w dziedzinie asfaltów modyfikowanych gumą. Jego liczne kontakty z Hindusami zaowocowały półtora roku temu pomysłem stworzenia India Center.
I think Mister Adam Bisek is a remarkable person. He is a pioneer Of sorts. Uh, I know that all the work that he has done related to this astronaut center that he has set up is already greatly appreciated, not only in the city but across Poland.
Pan Adam Bisek jest niezwykłą osobą. Jest bez wątpienia pionierem, jeśli chodzi o ten typ działalności. Znaczenie tego przedsięwzięcia, znaczenie India Center będzie miało bez wątpienia nie tylko wymiar lokalny.
But I would say he's a great entrepreneur and a visionary in having taken a special step to set up the Indian Business Center and to launch this portal, which is going to be a landmark in terms of the, the uh, strengthening of our um, economic cooperation.
Myślę, że będzie także już niebawem znakiem rozpoznawczym Wrocławia. Jestem pełna podziwu dla energii i dynamiki, z jaką tworzone jest centrum. Musimy jednak zdawać sobie sprawę, że jest to dopiero początek drogi. Dziś India Center rozpoczęło swą działalność w kompleksie położonym nieopodal wrocławskiego lotniska. Docelowo centrum znajdzie swe miejsce w podwrocławskich Krępicach, gdzie na dziesięciohektarowej działce już rozpoczęto prace budowlane. Niebawem działalność centrum zostanie również rozszerzona w kierunku rynku rosyjskiego.
Myśmy bardzo przyspieszyli otwarcie po to, żeby przygotować się do otwarcia tamtego dużego. Wybudowanie tamtego centrum to jest kwota rzędu między dwieście pięćdziesiąt a trzysta milionów złotych. W związku z tym są to gigantyczne koszty. A wtedy, kiedy tu zaczniemy funkcjonować na terenie dużo mniejszym, zdecydowanie tańszym, zdobędziemy klientów i będziemy świadczyli tę usługę, to tam się po prostu tylko będziemy przenosili sukcesywnie. Myślę, że zamierzenie jest dzisiaj na Europę, dzisiaj na Europę i Azję, na Europę i Indię, ale jutro na, również na Rosję. Są to dwa potężne rynki, a naszym obowiązkiem jest dbać o nasz kraj, abyśmy mogli mieć dobry rozwój jego.
Projekt India Center stał się więc faktem. Rozwój przedsięwzięcia z pewnością przyniesie wymierne korzyści zarówno dla miasta, jak i dla regionu, choćby w postaci stworzenia nowych miejsc pracy.